Na samym wstępie wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet dla wszystkich naszych ukochanych widzek. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pojechanych przed Wami Paweł Olszowik.
Seba Piekarz i siemano.
Serdecznie witamy przede wszystkim tę piękniejszą część widowni. Dziękujemy Wam bardzo, że jesteście z nami i Wam dedykujemy naszą dzisiejszą produkcję. Dzisiaj właśnie Dzień Kobiet, no i dlatego chcieliśmy to jakoś ze sobą połączyć, no bo można by stwierdzić, że motoryzacja ogólnie to jest taka męska działka, a tu się okazuje, że nieprawda. Gdyby nie kobiety, najprawdopodobniej nie byłoby, znaczy na pewno nie byłoby nas, ale nie, nie siedzielibyśmy w samochodzie takim, jak dzisiaj rozumiemy samochód, nie mielibyśmy wielu udogodnień, gdyby nie właśnie wpływ kobiet naszych ukochanych.
Kobiety miały jednak duży wpływ na to, czym teraz jeździmy.
Ogromny. Zacznijmy od początku. Jeden z pierwszych samochodów, Benz, coś Wam to mówi?
Hmm.
Można by powiedzieć, że protoplasta tego, jak wygląda dzisiaj samochód, gdzieś tam te początki, prawda, tam trzeba upatrywać. I teraz tak, kto wykonał pierwszą długodystansową jazdę takim samochodem?
No, no, ja bym normalnie bym powiedział, że facet.
No?
No bo kto inny jak nie facet.
No właśnie, bo to facet przecież skonstruował, wymyślił i tak dalej.
I, tak, i kto inny mógłby się odważyć? No facet. No i gówno prawda.
Kobieta, pani cudowna Berta Benz zabrała w tajemnicy przed swoim mężem samochód i jeszcze prototyp, wiadomo, w trakcie prac.
Berta!
Zebrała swoich dwóch synków i wyruszyła w stutrzydziestokilometrową podróż tymże samochodem. W czasach, kiedy nie było stacji benzynowych, paliwo kupowało się w aptece i było to dalekie od paliwa, które znamy dzisiaj. Nie było oznakowań na drodze, nie było niczego przystosowanego do tegoż wynalazku. Teraz tak, ta kobieta nie dość, że dojechała, to jeszcze w drodze wysyłała telegramy do swojego męża z uwagami co do samochodu. Ten samochód oczywiście w tej podróży serwisowała na bieżąco i ta dzielna Berta Benz dojechała cała i zdrowa i wróciła. Trzeba to upatrywać wielkiego wkładu w rozwój samochodu przez właśnie panią Bertę Benz.
No i to był taki bezpośredni wkład.
Mhm.
A takim pośrednim wkładem kobiet na to, jak wygląda obecnie sytuacja motoryzacyjna, albo w ogóle jak się mówi obecnie na niektóre samochody, miała również dziewczynka, która miała na imię Mercedes. Pewien wicekonsul austriacki, Emil Jelinek. Emil Jelinek.
Emil Jelinek.
Em- język mnie już boli. Emil Jelinek. Kupił samochód od Emil Jelinek.
Jaki, jaki konsul? Emil Jelinek?
Emil Jelinek.
Emil Jelinek.
Emil Jelinek. Kupił samochód od Daimlera, no i wywołało to mega po prostu poruszenie. Później kupił kolejny, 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 zaczął je sprzedawać z zyskiem, a ponieważ podróżował też dużo, podróżował też po Hiszpanii, był w ogóle zakochany w Hiszpanii, więc nazywał swoje dzieci specjalnie tak, żeby miały jakąś tam cząstkę hiszpańską w sobie, w tym właśnie Mercedes, jego córka miała na imię. Jachty i swoje wille również po hiszpańsku nazywał. No i w końcu wymyślił, że podpisze kontrakt z Daimlerem, że będzie importerem tych samochodów na Austrię. Tylko że z jednym zastrzeżeniem, te samochody od teraz mają się nazywać Mercedes.
Na cześć jego córki.
O!
I tak też się stało.
No i pięknie. Tak powstał Chocapic, znaczy tak powstał Mercedes właśnie. Na pewno kojarzycie taki twór, taki wynalazek, taką bardzo przydatną rzecz, lusterko wsteczne. Dzisiaj bez tego ciężko sobie wyobrazić w ogóle podróżowanie samochodem osobowym.
Jak bez ręki.
Pochodzenia tego wynalazku też należy upatrywać u kobiet naszych ukochanych. Była taka pani, która nazywała się Dorota Lewitt i w tysiąc dziewięćset szóstym roku napisała książkę, w której to właśnie wspominała i doradzała, że kobiety prowadząc samochód powinny zabierać ze sobą na taką podróż podręczne lusterko i odpowiednio je sobie ustawiać, tak aby widzieć też, co się dzieje z tyłu. Zanim je by nie musiały się oglądać do tyłu, tylko żeby właśnie mogły skupić się na drodze, ale kątem oka patrzeć w lusterko. Ta pani jak najbardziej była kompetentna, aby na ten temat się wypowiadać, bo była jedną z najbardziej znanych postaci motorsportu brytyjskiego właśnie dwudziestego wieku i właśnie dzięki niej najprawdopodobniej mamy lusterka wsteczne. Dziękujemy bardzo.
Teraz może tego wynalazku będziemy coraz mniej używać, ale w zimie używaliśmy go mnóstwo razy. Mowa o ogrzewaniu. Ogrzewanie, jak się okazało, które wykorzystuje ciepłe powietrze z nadsilnika, również wynalazła kobieta. Nazywała się Margaret Wilcox i było to w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a to tylko po to, żeby zmarznięte stopy arystokratów miały jednak ogrzewanie swoje takie autonomiczne.
No i proszę bardzo, dzięki kobiecemu kolejnemu wynalazkowi, który wydawałoby się jest takim wymysłem właśnie arystokratyczną, taką zachcianką, takie o, o, mm.
Tak, żeby a, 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 obok mnie stópki, stópki mi zamarzają, niech ktoś wymyśli coś. Margaret, ja się zgłaszam.
Tak, wymyśliła, rozkminiła, no i dzięki temu teraz my nie marzniemy w samochodach. Piękna sprawa.
Super, super.
Kolejna kobieta, która miała ogromny wpływ właściwie nie tylko na przemysł motoryzacyjny, ale też na wiele udogodnień, które mamy dookoła siebie na co dzień, była pani Hedy Lamarr i ta właśnie pani w trakcie drugiej wojny światowej wynalazła taki super zaawansowany system bezprzewodowego sterowania bombami, torpedami i dziwnymi takimi rzeczami. I na podstawie tego systemu, który bazował na technologii zmiennych częstotliwości, dzisiaj mamy między innymi G P S, Wi-Fi, Bluetoothy i inne tego typu fajne rzeczy. No, G P S jakby chyba nie muszę tłumaczyć, że w motoryzacji jest arcypotrzebny, mega ważny i dzięki niemu wiemy, gdzie mamy dojechać, nawet jeżeli nie znamy miasta. Dzięki między innymi tej pani mamy G P S-y, mamy nawigację w naszych samochodach. Świetna sprawa, dziękujemy.
Anna Gossi. Co prawda wiemy tylko tyle, że była ładna, w której zakochał się Nikolaus Otto, przyczyniła się do pośredniego rozwoju silników czterosuwowych. Jak? No właśnie ten Nikolaus Otto się na tyle mocno w niej zabujał, że postanowił wy...
Że zakochał się.
W sensie, no tak.
Zakochał.
No.
Zabujał, tak młodzieżowym slangiem.
Tak. O, zapujałem się mocno w ciebie, panno.
Zabujałem się w opór w tej lożce, nie?
Panno Anno. W każdym razie zakochał się w niej i postanowił ją poślubić. Jednak był pewien problem, właściwie to już duży problem. On był biedny, ona bogata, rodzice nie bardzo chcieli na to małżeństwo pozwolić.
Takie czasy były.
No i Nikolaus był bardzo zdesperowany, widać chciało mu się <clears throat> bardzo założyć rodzinę i stwierdził, że w jakimś tam stopniu zyska popularność, zyska tą kasę i w końcu zdobędzie tą rękę. I wtedy znalazł sobie takiego ziomka, przyjaciela, z którym pracowali. Ten ziomek przyjaciel się nazywał Etienne Lenoir. No i pracowali w pocie czoła dzień i noc, dzień i noc nad silnikiem czterosuwowym, który w końcu stworzyli i wymyślili w ogóle i opatentowali. Gdzie jest konkluzja w tej przydługiej i nudnawej troszkę być może historyjce?
No właśnie.
No chodzi o to...
Mnie wciągnęła.
Wciągnęła cię? No. To dobrze. Chodzi o to, że gdyby nie Anna i gdyby nie to, że ten Nikolaus się zakochał w tej Annie, nie miałby tego motoru napędowego do tego, żeby się poświęcać do reszty i wyprodukować coś tak fajnego jak czterosuwowy gazowy silnik w dziewiętnastym wieku i dzięki temu zasłynąć i być bogatym i w końcu ją poślubić, bo tak, ta historia ma happy end, co się bardzo rzadko zdarza w życiu.
Brawo!
Wzięli ślub.
Pięknie! Oczywiście w biegu historii było jeszcze wiele innych kobiet, które wpływały mniej lub bardziej na rozwój motoryzacji, ale troszeczkę przesuniemy sobie naszą oś czasu. Wróćmy do teraźniejszości. Dzisiaj, na przykład w Polsce, w przemyśle motoryzacyjnym, jedna trzecia zatrudnionych osób to są właśnie kobiety. Przepiękne kobiety, które swoimi pięknymi, kobiecymi, damskimi, delikatnymi rączkami tworzą samochody, czy to obszywając fotele, czy to montując inne komponenty, czy to projektując, odpowiadając za różne procesy, które są niezbędne do tego, aby te auta powstawały i też między innymi wpływając na to, że samochody są tworzone niejako z myślą o kobietach. Jest mnóstwo modeli, które powstały właśnie z myślą taką, aby one trafiły w kobiece gusta, aby podobały się przede wszystkim kobietom. Nie tylko te auta, które są jakby wydawałoby się typowo kobiece, ale ogólnie rzecz biorąc jest taki trend, że samochody muszą podobać się przynajmniej w jakimś małym stopniu obu płciom, bo jeżeli facet wybiera samochód i załóżmy, że posiada ten facet żonę, piękną, wspaniałą, ukochaną żonę, to jednak ta żona również w tym procesie decyzyjnym w jakiś tam sposób bierze udział i, i ją też trzeba do tego dealera zabrać i w jakiś sposób ten dealer musi umieć ją przekonać i to auto też musi do niej przemawiać, bo ona również w tym samochodzie będzie trochę czasu spędzała, więc te samochody również są z myślą o kobietach projektowane i my, jak widzicie zresztą na przykładzie lusterka czy ogrzewania, my też z tych udogodnień niby typowo kobiecych korzystamy.
Ja jeszcze miałbym takie pytanie do ciebie, bo jak powiedziałeś, że jedna trzecia pracowników to są kobiety, to, to miałem takie pytanie, czy mi się czasem nie myli lewa z prawą, na przykład kierownica by po prawej stronie, myśląc, że to lewa.
Tak. Tak. To znowu ten szowinistyczny ton. Naprawdę, ja nie, nie rozumiem. To jest,
Ale, no, ale nie, to nie jest szowinistyczne, to jest stwierdzanie faktów. Faktem jest, że kobiety mają tendencję do mylenia kierunków. Większą niż mężczyźni.
to jest faktem, tak? Naukowo udowodnionym faktem?
W tym momencie to udowadniam, tak. Nie, no jest tak, no.
Aha, no to nie wydaje mi się.
Nie wydaje ci się, nie wydaje ci się, żeby myliły?
Nie, w sensie to... Znaczy, może mylą, ale to wtedy nie są te kobiety, które pracują na takich stanowiskach.
No, albo lusterko na przykład, tak. Dokładnie. Nie, okej.
Kobiety się nawet tak rozpanoszyły w świecie motoryzacji, że uzurpują sobie prawo nawet do wybierania Car of the Year, a właściwie Woman's Car of the Year. Mamy mnóstwo tych plebiscytów.
Tak.
Jest taki globalny Car of the Year, na który często zwracam uwagę i często się z nim nie zgadzam. Niemniej jednak kobiety też mają swoje plebiscyty, które się nazywa właśnie Woman's Car of the Year. To może zgadnij, jak, jaki był Car of the Year według kobiet w dwa tysiące szesnastym roku.
pięćsetka? Twingo?
Jaguar F-Pace. Totalnie zebrał wszystkie nagrody.
Jest też w ogóle mnóstwo zawodniczek, które w motorsporcie osiągają fenomenalne sukcesy i to nie, jakby nie tylko w takich zawodach, które są tylko dla kobiet organizowane. I te kobiety myślę, że objeździłyby nie jednego z nas, nie jednego z was i w ogóle fenomenalne są.
Szybkie, piękne, z umiejętnościami.
Cudowne.
Posługują się kierownicą, lewarkiem, drążkiem, wszystkim.
W sensie my to mówimy, jakby to było jakieś takie niesamowite i to też trochę wtedy jest niefajne, bo, bo to o, to jak na kobietę to świetnie jeździsz. Ale to nie o taki wydźwięk nam chodzi. Chodzi nam o to, że kobiety, dziękujemy wam, że jesteście takie wszechstronne, piękne i wspaniałe i dzięki wam ten świat jest jeszcze bardziej kolorowy i kolorujecie też ten świat motoryzacji i my na tym wszystkim zyskujemy i przepraszamy, że często denerwujemy się na to, że długo parkujecie, że jesteście niezdecydowani, co czasami jest trochę niebezpieczne, owszem, ale dziękujemy wam raz jeszcze za wasz wkład, za to, że jesteście i mamy nadzieję, że jakoś wspólnie razem będziemy sobie pomagać, a nie denerwować się na siebie wzajemnie.
Myślę, że wszechstronność tutaj jest kluczem.
Tak.
Nie dość, że taka kobieta ugotuje obiad, to jeszcze jak potrafi jeździć, to cię odwiezie po zachlanej nocy.
Tytuł szowinisty roku otrzymuje Sebastian Piekarz!
Oh yeah!
I drogie panie, dziękujemy wam raz jeszcze za to, że byłyście z nami. Dziękujemy wam wszystkim za to, że obejrzeliście nasz troszeczkę przydługawy, historyczny odcinek. Mam szczerą nadzieję, że będziecie też za tydzień w przyszłą środę o osiemnastej. Tradycyjnie gdzie?
Tradycyjnie na pojechani kropka t v.
Dzięki. Na razie. Cześć.
Ciao!
A i jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
I szerokości, o, bo podobno jeździcie też. Tak na koniec. Pa!
Pa!